Czasami tak bywa, że człowiek ma dwa oblicza. Jedno dla świata, drugie dla tych, którzy lepiej go znają. Przeważnie to gorsze oblicze jest zarezerwowane dla tych, którzy znają nas najlepiej. W szkole, w pracy, w kościele, w miejscach publicznych jakoś się jeszcze trzymamy, trzymamy się jakichś pozorów, ale często bywa tak, że w domu, wśród najbliższych, wśród tych, których najlepiej znamy, wychodzą z nas demony. Kiedyś czytałem taki wywiad z jedną z najlepszych, najbardziej znanych, najbardziej utalentowanych i ubóstwianych aktorek kabaretowych w Polsce. I w tym wywiadzie dosyć jasno mówiła o różnych trudnościach swojego życia. O tym, że jej życie to nie tylko śmiech, to nie tylko zabawianie ludzi, ale także, że jej tata zmarł, kiedy miała pięć lat, że kiedy była w ciąży, wykryto u niej czerniaka, no i tak w zasadzie przez miesiąc nie wiedziała, co ze sobą zrobić. O tym, że zachorowała na depresję, na którą ciągle cierpi i ciągle jest na terapii już od ponad dziesięciu lat. My znamy ją ze śmiechu, ale to jest kabaretowa rola, w której się odnajduje, w którą jakoś wchodzi, którą świetnie odgrywa, ale życie okazuje się dużo bogatsze. Dzisiaj w Ewangelii widzimy Pana Jezusa, który też się przemienia, pokazuje swoją drugą twarz, drugie oblicze. Tylko w jego przypadku jest trochę inaczej, bo tą najlepszą swoją twarz zachowuje w sekrecie. To, jakim jest naprawdę, wie tylko Ojciec, ale jest to oblicze jaśniejące. To odwrócenie normalnych ludzkich zachowań jest bardzo ciekawe i o nim dzisiaj porozmawiamy. Witam Was w dwudziestym szóstym odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz normalne kazanie bez frazesów i zbędnych słów, mam nadzieję czasem z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem. A teraz posłuchajmy Ewangelii na drugą niedzielę Wielkiego Postu. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim.
Gdy oni z nim rozmawiali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok, a z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam, a oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. To, co się dzieje według tradycji na górze Tabor, to jest istny spektakl. Tam są rekwizyty, takie jak szata, która jest lśniąco biała, efekty specjalne, bo pojawia się obłok, nadprzyrodzone zjawiska, bo rozmawiają z Panem Jezusem ludzie, którzy już dawno nie żyją, postaci, wielkie postaci historyczne, Mojżesz i Eliasz. Jak sobie myślę o tej scenie, to pierwszy taki obraz, który pojawia mi się w głowie, to jest koncert Michaela Jacksona na żywo. Gdzieś oglądałem kiedyś na platformie YouTube jego występ w Europie z połowy lat dziewięćdziesiątych. No i to było niesamowite. Na scenę wjeżdżał jakąś tam rakietą. Najpierw był cały ubrany na złoto, efekty specjalne, pirotechniczne, strzelające sztuczne ognie, mnóstwo takich momentów, jakiejś interakcji z widzami, gdzieś ochroniarze przynoszący wręcz płaczące dziewczęta na scenę, żeby tylko Michael mógł ich dotknąć. Niesamowita sprawa, niesamowite emocje. No naprawdę to zupełnie inaczej się ogląda taki koncert niż jakiś teledysk czy tylko samą muzykę. To wszystko żyje, to wszystko tętni życiem. I zresztą wystarczy popatrzeć na publiczność w czasie tego koncertu, która no oszalała jest ze szczęścia. I można zobaczyć ludzi krzyczących i płaczących, i takich, którzy mdleją ze szczęścia. Niesamowity spektakl. No i dokładnie to samo dzieje się na górze Tabor. Niesamowity spektakl. Ale po co ten spektakl jest? Dla kogo? Dla apostołów? To w takim razie czemu nie wszystkich tam zabrał ze sobą Pan Jezus, tylko niektórych, tylko wybranych? Czemu Pan Jezus tak się pokazuje Piotrowi, Jakubowi i Janowi w ten właśnie sposób? Szukając odpowiedzi na to pytanie, sięgnąłem trochę głębiej i sięgnąłem do dzisiejszego pierwszego czytania. W tym pierwszym czytaniu możemy usłyszeć historię Abrahama i przymierza Abrahama z Panem Bogiem. I tam dochodzi do takiej bardzo ciekawej liturgii, dlatego że kiedy Abraham prosi Pana Boga o to, żeby mu w jakiś sposób udowodnił, że to jego przymierze będzie trwałe, będzie solidne, że mu to zagwarantuje, Pan Bóg każe mu wziąć zwierzęta, rozłupać te zwierzęta na dwoje, położyć w dwóch różnych miejscach, no i później zstępuje na ziemię w słupie dymu i obłoku. Też mamy takie fajerwerki, też mamy taki spektakl, takie niesamowite wydarzenie. I ten słup ognia i dymu przesuwa się pomiędzy tymi dwoma połówkami zwierząt. Co to znaczy? To był taki bardzo charakterystyczny w starożytności sposób składania przysięgi, który polegał na tym, że właśnie brano zwierzęta, rozłupywano je na dwoje, a później ci, którzy mieli zawrzeć ze sobą przyrzeczenie, jakąś przysięgę, przechodzili razem pomiędzy nimi. I wymowa, symbolika tego gestu miała znaczyć mniej więcej to, że jeżeli zdradzisz to przymierze, jeżeli tego przymierza nie dotrzymasz, nie dochowasz, jeżeli mnie oszukasz, jeżeli mnie okłamiesz, to niech się z tobą stanie tak jak z tymi zwierzętami. Niech cię rozerwie na dwoje i jedna połówka poleci w jedną stronę, a druga połówka w drugą stronę. Nie tylko, żebyś stracił życie, nie tylko, żebyś był za to odpowiedzialny, ale żeby jeszcze twoje ciało było w dwóch różnych miejscach. Trochę to jest makabryczne, może z naszego punktu widzenia, ale rzeczywiście takie bardzo mocno przemawiające do serca, do sumienia, do emocji człowieka. Myślę, że w ten sposób zawierane przymierze, no też przez tą liturgię nabierało jakiejś swojej trwałości. I kiedy Pan Bóg zawiera to przymierze z Abrahamem, to tylko on przechodzi pomiędzy tymi zwierzętami. Abraham siedzi w miejscu. Abraham jest widzem. Abraham nie przechodzi, niczego nie gwarantuje. To Pan Bóg bierze na siebie całość i odpowiedzialności, i gwarancji tego przymierza. Tam w zasadzie tylko i wyłącznie Pan Bóg jest tą stroną aktywną. On jest tym, który daje, On jest tym, który obiecuje, On jest tym, który jest sędzią, On jest tym, który jest gwarantem tego przymierza. Abraham stoi obok i obserwuje. Może do tego dołączyć, może wejść w tę historię, ale nie musi w taki sposób właśnie makabryczny pieczętować swojej odpowiedzialności za ewentualne odstępstwo, za ewentualny brak wiary w to przymierze. I z czymś podobnym spotykamy się na górze Tabor. To znaczy Pan Bóg pokazuje swoje prawdziwe oblicze, Pan Jezus pokazuje swoje prawdziwe oblicze Piotrowi, Jakubowi i Janowi, ale oni nic nie muszą robić. Oni nie są zaproszeni do tej dyskusji. Oni nie są częścią tej debaty pomiędzy Mojżeszem i Eliaszem. Oni tam są tylko i wyłącznie widzami. Mogą to wykorzystać, mogą wejść w tą historię, stać się jej częścią, ale tylko i wyłącznie na tych zasadach, które Pan Bóg im daje.
Można tak powiedzieć, że Bóg swojego przymierza nie negocjuje. To nie jest umowa, w której można się licytować. To nie jest tak, jak teraz słyszymy o różnego rodzaju rozmowach pokojowych, że ten się zgodzi na to, ten się zgodzi na to, będziemy się ze sobą spierać, czy to ma być trzydzieści dni rozejmu, czy sześćdziesiąt, czy nazwiemy to zawieszeniem broni, czy nazwiemy to rozejmem na lądzie, morzu i w powietrzu, czy w zamian za ten rozejm to, czy to, czy tyle kraju, czy tyle kraju, czy tędy ma przebiegać linia demarkacyjna, czy tędy. My jesteśmy przyzwyczajeni do takich negocjacji, a Pan Bóg swojego przymierza nie negocjuje, tylko gwarantuje. On jest jedynym, który bierze za to odpowiedzialność. On pokazuje, że tak to wygląda. I człowiek, który na to patrzy, albo może w to wejść, albo może to przyjąć w całości, albo może to odrzucić. Tak, ma wolną wolę. Ale niebo to nie jest pudełko czekoladek, z którego można wyciągnąć tylko i wyłącznie jedną. Ja pamiętam takie bombonierki z dzieciństwa, z których miały tam różne smaki. Ja zawsze odwracałem do góry nogami te bombonierki i patrzyłem, które czekoladki są śmietankowe, a które są marcepanowe. Strasznie nie lubiałem marcepanowych i często było tak, że później zostawała ta bombonierka i te marcepanowe to tam na kilka dni zostawały, a te śmietankowe to znikały w ciągu piętnastu minut. Myślę, że tak czasem próbujemy podejść do naszej duchowości, to znaczy wybrać sobie tylko i wyłącznie to, co jest nam jakoś bliskie, co nam pasuje, co jest dla nas odpowiednie, z czym się zgadzamy, a resztę sobie w tym pudełku zostawić. No właśnie dzisiejsza Ewangelia i dzisiejsza cała liturgia słowa pokazuje nam, że nie. Pokazuje nam pewien obraz, pewną scenę, w której Pan Bóg pokazuje, jak to wygląda, jak wygląda niebo, jak wygląda relacja Jego z Ojcem, na czym tak naprawdę polega to, co mówi, że jest Synem Bożym, że jest Synem Człowieczym, że ma iść do Jerozolimy, że ma oddać swoje życie za grzechy całego świata. Pokazuje to apostołom i oni albo to mogą przyjąć, albo odrzucić, ale nie mogą tego negocjować, nie mogą tego zmieniać, nie mogą tego w jakiś sposób usprawniać, ulepszać. A nawet gdyby próbowali, to kończy się to tak, jak się skończyło w przypadku Piotra, który próbuje coś od siebie dodać, dosypać tam do tego, do tego przepisu jeszcze jakiś kawałek przyprawy, no i wychodzi mu straszna głupota. Mówi: mistrzu, to postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Kompletna głupota. Bogu ta umowa w pewien sposób jest niepotrzebna. To znaczy doskonale radzi sobie sam ze sobą, sam w sobie. Ta więź, która łączy Ojca, Syna i Ducha Świętego, jest absolutnie wystarczająca. I teraz człowiek, jeżeli chce tej więzi doświadczyć, to musi się stać jej częścią, ale takiej więzi, która już istnieje, a nie zmieniać ją na swoją modłę.
Mój brat kiedyś napisał, że życie chrześcijanina rozgrywa się tak naprawdę między dwoma ekstremami, między dwoma momentami. Między momentem, kiedy Boga nie widać, bo zasłania go obłok, tak jak na górze Tabor, i momentem, kiedy widać go aż za bardzo. To znaczy tym momentem, w którym jest całkowicie obnażony, zniszczony, ubiczowany, przybity do krzyża. I pomiędzy tymi dwoma momentami rozgrywa się życie chrześcijanina, który poszukuje tego prawdziwego oblicza Pana Boga. I to prawdziwe oblicze Pana Boga znajduje właśnie na modlitwie. Kiedy Pan Jezus się przemienia, kiedy pokazuje tą swoją prawdziwą twarz, to dzieje się wtedy, kiedy zwraca się do swojego Ojca. Zaczyna się modlić i wtedy jego oblicze zaczęło jaśnieć, wtedy jego szaty stały się lśniąco białe. I tak naprawdę nasze życie rozgrywa się właśnie tutaj, nasze życie chrześcijańskie. Nie tyle w cierpieniu, nie tyle w jakimś zamknięciu, nie tyle w jakimś odosobnieniu. To są jakieś ekstrema, które w tym życiu się zdarzają, ale to prawdziwe życie i prawdziwe oblicze odkrywamy na modlitwie. Trwamy w Wielkim Poście. Ja powiem szczerze, że jest jedna piosenka, taka wielkopostna, której szczerze nie cierpię. Naprawdę, nie lubię jej, potwornie jej nie lubię. To jest pieśń, której refrenie pada zdanie: to nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. No właśnie nie do końca. Tak, Pan Bóg oddał życie za nasze grzechy, ale to nie nasze grzechy przybiły go do tego krzyża. Myśmy tam nie mieli nic do powiedzenia. To nie nasze grzechy przybijały Pana Jezusa, to była dobrowolna Jego ofiara. To znaczy znowu, tak samo jak na górze Tabor, my patrząc na krzyż, widzimy człowieka, który sam to wybrał. Nie był do niczego zmuszony, nie był w żaden sposób niczym zdeterminowany. To tylko wolny wybór i wolna wola miłości Pana Jezusa sprawia, że On się pozwala do tego krzyża przybić. To nie gwoździe go przybiły, to On się pozwolił przybić. Tak samo jak na górze Tabor pozwolił się zobaczyć w takiej sytuacji, a nie innej. Tak samo jak Abrahamowi Pan Bóg pozwolił zobaczyć, jak przechodzi pomiędzy tymi rozłupanymi dwiema połówkami zwierząt. I tak sobie myślę, że Wielki Post, i to jest taki konkret na zakończenie tego przekazania, Wielki Post to nie jest czas naprawiania siebie. To nie jest czas, w którym ja mam coś zrobić po to, żeby się do Pana Boga przybliżyć. To nie jest czas, w którym poprzez swoje działania mogę tego Pana Boga w jakiś sposób złapać i mogę stać się częścią Jego życia.
Te wszystkie działania są ważne. Nasze, nasza asceza, nasze umartwienie, chodzenie na drogę krzyżową, chodzenie na gorzkie żale, to wszystko jest ważne, to ma nam pomóc w czymś. Ale to nie jest tak, że jak ja pójdę na dostatecznie dużą ilość nabożeństw pokutnych, to wtedy się stanę lepszy. To nie jest system wymienny, to nie są negocjacje, to nie są licytacje. To nie jest tak, że jak ja dam trochę więcej, to będę trochę lepszym chrześcijaninem, a dam, jak dam trochę mniej, to będę trochę gorszy. To wszystko, co się dzieje w Kościele w czasie Wielkim po-, Wielkiego Postu, ma mi pomóc odkryć wewnętrzne życie Pana Boga. Ja mam przychodzić na tą modlitwę trochę jak do teatru. Może ktoś się nie zgadza z tym porównaniem, ale trochę jakbym obserwował scenę, na której się rozgrywa jakaś historia, jako widz, żeby zobaczyć, jaki ten Pan Bóg jest naprawdę, zobaczyć wewnętrzne życie Pana Boga, Jego poświęcenie, Jego miłość, Jego miłość do Ojca, Jego głęboką więź z tym Ojcem, więź z prorokami, Jego bezinteresowną miłość, oddanie siebie, poświęcenie na krzyżu. Ja to wszystko oglądam i w ten sposób odkrywam to, jakie to życie w Panu Bogu bywa piękne. To nie ja mam coś zrobić, ale mam uważnie patrzeć i się zachwycić. I myślę, że taką konkretną rzeczą, którą można zrobić w tym najbliższym tygodniu, to jest zadać sobie takie pytanie, co w Kościele mnie zachwyca? Co w Panu Bogu mnie zachwyca? Co w Ewangelii mnie zachwyca? Czy jest coś takiego, taka historia, taki obraz, takie spotkanie, takie emocje, które są dla mnie zachwycające, przy których patrząc na to, co się dzieje, słuchając tych historii czy widząc, mam w sobie takie odczucie wow, to jest niesamowite. Ja powiem szczerze, że dosyć często mam takie odczucia tego rodzaju, ale wiem, że mogę nie być tutaj reprezentatywny w jakiś sposób, ale wydaje mi się, że jeżeli tak poświęcimy trochę czasu na to, żeby się zastanowić, poszukać takich rzeczy, to na pewno na sto procent jakąś znajdziemy. I to będzie nasze prywatne przemienienie. To będzie ten moment, w którym będziemy mogli zobaczyć prawdziwe oblicze Pana Boga. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu Przekazania. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do klikania łapek w górę, do tego, żeby udostępniać ten podcast, to kazanie, jeżeli tylko treści, które tutaj znajdujecie, są dla Was pomocne. Bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.